Witam Państwa w poniedziałek 8 czerwca. Piątek na rynkach finansowych zakończył się niezwykle ciekawie, głównie ze względu na bardzo pozytywne dane ze Stanów Zjednoczonych, przede wszystkim z rynku pracy. Rynki zakładały spadek w sektorze pozarolniczym do ponad prawie 8 milionów miejsc pracy, natomiast na rynku pracy w ubiegłym miesiącu przybyło 2,5 miliona nowych etatów. Natomiast w samym komunikacie, jeżeli byśmy się wczytali w szczegóły, to jednak trzeba pamiętać o tym, że te dane są zbierane od połowy miesiąca. Poziom bezrobocia również spadł z poprzedniego poziomu do 14,7%. Rynki zakładały wzrost aż do 19,4%, natomiast dane pokazały 13,3% i tutaj też również gdybyśmy zerknęli w szczegóły tego komunikatu, również biuro zakłada, że poziom bezrobocia jest o 3% wyższy, więc te dane, które są zbierane w ostatnich tygodniach, nie są aż tak dokładne. Natomiast rynki oczywiście akcyjne zareagowały bardzo pozytywnie. Nasdaq już jest na nowych historycznych szczytach. Na pozostałych indeksach, na S&P 500 i na Dow Jones jeszcze trochę brakuje. Natomiast jeżeli dalej sentyment będzie wyglądał tak jak obecnie, to wydaje mi się, że do wyborów prezydenckich prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych zobaczymy na pozostałych indeksach nowe historyczne szczyty. Oczywiście tutaj warunkiem jest to, żeby nie pojawiło się jakieś fundamentalne zaskoczenie. Natomiast w bieżącym tygodniu, dzisiaj o godzinie 15:45 warto zwrócić uwagę na przemówienie Christine Lagarde. Natomiast ze względu na ogłoszony w poprzednim tygodniu pakiet stymulacyjny ECB, wydaje mi się, że raczej na tym spotkaniu nie zostaną przekazane jakieś nowe wskazówki dotyczące polityki monetarnej. Natomiast w bieżącym tygodniu najważniejszym wydarzeniem tego tygodnia jest decyzja Rezerwy Federalnej w środę o godzinie 20. Poznamy decyzję w sprawie stóp procentowych, jak i też poznamy projekcje makroekonomiczne, więc przede wszystkim w tym raporcie zwracałbym uwagę na inflację oraz poziom bezrobocia, jak Rezerwa Federalna na bieżąco wycenia te wskaźniki. Z trochę większym przymrużeniem oka zwracałbym uwagę na dane dotyczące PKB, no i oczywiście środa godzina 20:30, konferencja z udziałem Jeroma Powella. Jeżeli tam Jerome Powell będzie dalej nastawiał rynki finansowe do tego, że dalej będzie potrzebna w dłuższym terminie pomoc monetarna, to prawdopodobnie Rynki akcyjne po raz kolejny mogą odebrać te informacje pozytywnie. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara w piątek doszło do fałszywego naruszenia wcześniejszych lokalnych minimów, poziom 96,57. No i pojawił się jeszcze przed danymi silniejszy ruch wzrostowy. Natomiast jak na razie moim zdaniem jesteśmy cały czas w bardzo neutralnym położeniu. Jesteśmy w pułapce pomiędzy poziomami 96,57 a 97,08, więc moje podejście będzie neutralne, jeżeli chodzi o amerykańskiego dolara. Być może jeżeli kapitał nadal będzie napływał do ryzykownych aktywów, to amerykański dolar może dalej tracić na wartości. Jeżeli chodzi o rynek walutowy, analogicznie na eurodolarze w piątek jeszcze przed payrollami doszło do fałszywego naruszenia szczytów czwartkowych powyżej poziomu 1,1361. Zawsze powtarzam o tym, że warto zwracać uwagę na niższy interwał, jak na niższym interwale zachowuje się cena i na przykład w piątek po fałszywym naruszeniu cena zaczęła się konsolidować. Wybiliśmy z konsolidacji, doszło do przetestowania konsolidacji na szczycie, no i zazwyczaj jeżeli ten właśnie newralgiczny poziom jest broniony przez rynek, to bardzo często wtedy dochodzi do dalszej reakcji spadkowej na rynku. Natomiast w reakcji na payrolle ze Stanów Zjednoczonych, to jest właśnie ta reakcja na dane, pojawił się silniejszy ruch spadkowy, cofnęliśmy się w okolice wcześniejszego lokalnego dołka. Tutaj trzykrotnie rynki testowały ten poziom, dzisiaj nawet podczas sesji azjatyckiej po raz czwarty ten poziom został przetestowany. No i wydaje mi się, że jeżeli w dniu dzisiejszym miałbym teraz oceniać takie potencjalne scenariusze dla eurodolara, wydaje mi się, że jeżeli dojdzie do trwałego wybicia konsolidacji z okolicy poziomu 1,1296, jeżeli ten poziom zostanie agresywnie wybity, to wydaje mi się, że dalsze przetestowanie poziomu 1,1319 może doprowadzić do wybicia tego poziomu. Jeżeli dojdzie do wybicia tego poziomu, to kolejnym takim intradayowym targetem na eurodolarze może być poziom w okolicy 1,1344, więc to są takie krótkoterminowe potencjalne scenariusze dla eurodolara. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim w piątek mieliśmy do czynienia z jeszcze silniejszymi wzrostami i patrząc z interwału D1 jesteśmy blisko pierwszego lokalnego dołka 1,2725. Ten poziom już został w piątek przetestowany bardzo precyzyjnie. Natomiast jak na razie ze względu na to, że amerykański dolar jak na razie krótkoterminowo traci na wartości, to na funcie brytyjskim w relacji do amerykańskiego dolara obserwujemy ruch wzrostowy. Jak na razie krótkoterminowym wsparciem na funcie brytyjskim moim zdaniem jest poziom 1,2677, więc na ten poziom dzisiaj w szczególności bym zwracał uwagę. Niżej zwróciłbym uwagę na poziom w okolicy 1,2637. Jeżeli chodzi o usdcad, na USDCADzie w piątek pojawiła się Bardzo po raz kolejny takie zachowanie ceny bardzo poszarpane, ponieważ zarówno pojawiały się silne ruchy wzrostowe, jak i spadkowe, więc USDcad, no można powiedzieć, że w ostatnich dniach jest trochę w pułapce pomiędzy bykami a niedźwiedziami, więc ja bym pozostawał neutralny, natomiast wydaje mi się, że ze względu na wzrosty na indeksach prawdopodobnie na USDCADzie dalej mogą być kontynuowane spadki. No i również spoglądając na interwał D1, już zawróciliśmy bardzo silny ruch paraboliczny z końcówki lutego i jak na razie krótkoterminowym targetem może być poziom poniżej ostatnich lokalnych dołków, poziom w okolicy 1,33. Natomiast żeby ten poziom został osiągnięty, cały czas w tym tygodniu musimy bronić ważnej strefy pomiędzy poziomami 1,3464 a 1,3450. Jeżeli chodzi o amerykański S&P 500, oczywiście w piątek pojawił się silniejszy ruch wzrostowy z interwału D1. Jeszcze trochę brakuje do przetestowania konsolidacji, z której doszło do wybicia i wtedy pojawiła się bardzo duża fala wyprzedaży. Natomiast intradayowo na pewno bym zwracał uwagę na potencjalne korekty. Poziom w okolicy 3147 wydaje mi się, że może być wrażliwy. Niżej bym zwrócił uwagę na poziom 3118. Na razie sentyment na rynku naprawdę jest bardzo pozytywny. Ostatnia taka największa korekta miała miejsce po 26 maja, więc dawno nie było dużej korekty. No jak na razie wydaje mi się, że jeżeli nie zmieni się sentyment na rynku, to prawdopodobnie te wzrosty dalej mogą być utrzymywane. Również na niemieckim DAX-ie w piątek rynki zareagowały pozytywnie. Jeszcze przed publikacją danych rynki przetestowały poziom w okolicy wcześniejszego lokalnego szczytu, poziom 12 557. No i podobnie jak na amerykańskich indeksach, jak na razie na indeksach europejskich nie ma jakichś ważniejszych czynników fundamentalnych, które mogłyby odmienić zmienność na indeksach. Nawet po dzisiejszych danych ze Stanów Zjednoczonych, dokładnie o godzinie 8 zostały opublikowane dane z przemysłu z Niemiec. To są najgorsze dane w historii, ponieważ przemysł spadł z ubiegłego poziomu minus 16% do minus 17,9%. Natomiast na DAX-ie tylko przez moment zaobserwowaliśmy delikatną korektę i ze względu na duże pakiety stymulacyjne po stronie Europejskiego Banku Centralnego to oczywiście przekłada się na dalsze wzrosty na indeksach, więc krótkoterminowo ważne wsparcie moim zdaniem na niemieckim DAX-ie jest w okolicy poziomu 12 664, niżej 12 557 i 12 430. Jeżeli chodzi o dolar jena, tak jak często powtarzam, z mojego punktu widzenia dolar jen jest najlepszą parą do handlu na danych fundamentalnych ze Stanów Zjednoczonych i na przykład jeżeli sobie przeanalizujemy zachowanie ceny piątkowe podczas publikacji payrolli, jeszcze przed publikacją payrolli cena znajdowała się w okolicy poziomu 109,23, natomiast po silnym wystrzale po publikacji danych oczywiście pierwsza reakcja była wzrostowa, natomiast po danych fundamentalnych często jest bardzo ciężko jest złapać ten pierwszy ruch, natomiast warto poczekać na ewentualną korektę i tutaj na przykład cena zatrzymała się i bardzo precyzyjnie przetestowała poziom w relacji do wcześniejszego lokalnego szczytu, to jest poziom 109,42, więc przy danych fundamentalnych ja zawsze zwracam uwagę na ten poziom, ewentualnie czasami cena dociera w okolice wcześniejszego lokalnego szczytu z wcześniejszej konsolidacji, w tym przypadku to byłby poziom 109,30, no ale jednak cena nie znalazła się w okolicy tego poziomu i jak na razie na dolar jenie cały czas mamy kontynuację ruchu wzrostowego. Dzisiaj po raz kolejny testujemy ten sam poziom 109,42, więc krótkoterminowo wydaje mi się, że to jest ważny poziom wsparcia. Natomiast na złocie w piątek doszło do silniejszego ruchu spadkowego. To jest po części podyktowane tym, że kapitał w dużych ilościach napływał do ryzykownych aktywów. Inwestorzy zdecydowali się na redukcję pozycji na złocie. Jeżeli chodzi o ważniejsze takie poziomy wsparcia oporu, wydaje mi się, że w tym tygodniu ciekawym poziomem może być poziom w okolicy 1652. Dlaczego? Dlatego, że poniżej tego poziomu, w okolicy tego poziomu wcześniej mamy wiele lokalnych dołków i bardzo często, jeżeli duże instytucje mają na dłużej zacząć się pozycjonować na rynku, to w pierwszej kolejności dochodzi do wybicia tych wszystkich wcześniejszych lokalnych dołków. No i po, załóżmy, obronie takiego poziomu, po wybiciu tych wcześniejszych lokalnych dołków może dojść do kontynuacji ruchu wzrostowego, więc na rynku złota w tym tygodniu na pewno bym zwrócił uwagę na dwa kluczowe poziomy. Pierwszy to jest 1652, niżej okolice 1626. Na złocie również, przepraszam, na ropie cały czas mamy do czynienia z bardzo silnym ruchem wzrostowym. Prawdopodobnie kraje OPEC Plus zdecydują się na dalsze ograniczenia ropy i to w połączeniu z tym, że gospodarki zaczynają wracać powoli do normalnego funkcjonowania ze względu na coraz większy popyt na ropie, to oczywiście przekłada się na cały czas silniejsze ruchy na ropie, więc podobnie jak na indeksach powoli wracamy do początku bardzo silnego ruchu spadkowego z końcówki lutego. No i wydaje mi się, że na ropie WTI najbliższym takim targetem może być poziom 43,40. No i również podobnie jak w poprzednim tygodniu odnosiłem się do spółek paliwowych. Jeżeli ktoś jeszcze nie sprawdzał tego, proszę zwrócić uwagę na Spółki amerykańskie notowane w Stanach Zjednoczonych, Chevron na przykład, BP w ostatnich tygodniach drożeją te spółki po kilkanaście, kilkadziesiąt procent i to jest, co jest ciekawe, to na ropie dużo wcześniej pojawiły się silniejsze ruchy wzrostowe niż na przykład na tych spółkach. Więc tyle z mojej strony. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału i do usłyszenia do jutra.